Siemaneczko, z tej strony Sebon, witam Was w kolejnym Hot Wheelsowym vlogu. Dzisiaj znowu wybieram się na hunting. W zasadzie już byłem w jednym sklepie, ponieważ przed chwilą dostałem informację od jednego z moich widzów, czyli od Filipa. Serdecznie Filip Cię pozdrawiam. No i od niego dostałem info, że w Dealzie jest dostawa Hot Wheelsów. No i ogólnie udało mi się złapać kilka właśnie fajnych modeli. Co prawda przede mną dwóch panów już wykupiło troszeczkę fajniejsze modele. Po prostu się lekko spóźniłem, ale też ich serdecznie pozdrawiam, ponieważ fajnie jest spotkać osoby z tym samym zainteresowaniem. Mi udało się złapać 6 modeli, z czego jedna to jest powtórka, ale wziąłem sobie dwa, zaraz Wam pokażę. Jestem teraz właśnie w aucie jeszcze. I tak, plan jest dzisiaj taki, że co? Jako że byłem w tym Dealzie, udało mi się coś tam złapać, to jako że mam dzień wolny, to polecimy sobie jeszcze do innych sklepów troszeczkę później. Natomiast ja już mogę ocenić ten hunting za całkiem udany, no bo tych modeli w swojej kolekcji jeszcze nie mam, więc już Wam pokazuję, co udało mi się kupić w Dealzie. No i tak, na sam początek wleciały dwie Godzille w tym szarym kolorze. Takich jeszcze nie miałem, oczywiście z poprzednich case'ów mam te białe i one naprawdę są bardzo fajne. Natomiast te szare podobają mi się chyba nawet jeszcze bardziej. Tutaj wystarczy wymienić, naprawdę zrobić wheel swapa, wymienić kółka i te modele będą wyglądały naprawdę świetnie. Wziąłem sobie dwie, dwie były, no jedną chciałbym mieć oryginalną, natomiast w drugiej prawdopodobnie zmienię koła, więc takie dwie mi się oczywiście przydały. Do tego tak. Mamy Mazda RX-7, oczywiście też w kolorze kolejnym, czyli tutaj mamy niebieski, granatowy, czy jak tam zwał, ciemny niebieski bym powiedział. Do tego mamy Hondę S80 Racing, też całkiem fajny model. No i mamy jeszcze na deser Lamborghini Huracana Sterrato. Kolejny fajny mainik do kolekcji, także bardzo fajnie. Przede mną no, uprzedzili mnie dwaj zbieracze, wzięli kilka innych modeli, które jeszcze chciałem mieć w swojej kolekcji. Także to nic, ja i tak jestem zadowolony, także 5 nowych modeli do kolekcji. I co?
Wybierzemy się później prawdopodobnie jeszcze do Auchan. Odwiedziłem jeszcze Biedrę przy okazji, więc zaraz zobaczycie, co tam jeszcze ciekawego było. Ogólnie w Dealzie jeszcze było kilka modeli, które były całkiem fajne, na przykład taki biały Ford GT. Natomiast ja tymi Fordami się jakoś nie jaram, więc tak jak mówiłem w jednym z ostatnich filmów, no teraz będę brał tylko i wyłącznie te konkretne modele, które naprawdę mi się podobają, którymi naprawdę będę się jarał, a takie powiedzmy na dobicie kolekcji na siłę to już mnie nie interesuje. Teraz zajmuję się tylko i wyłącznie konkretnymi modelami. Także najbardziej się jaram oczywiście z tych GTR-ów, no ale zobaczymy, co jeszcze dzisiaj ciekawego uda nam się spotkać i upolować, bo no dzisiaj, jako że jest sobota, no to może jakieś te dostawy w tych sklepach się pojawiły. Także trzymajcie kciuki, ja teraz lecę do domu i po południu wybierzemy się na kolejne poszukiwania.
Jestem już w mieszkaniu i tak przeglądam sobie te Hot Wheelsy i patrzcie, trafił mi się troszeczkę error taki. Jeden z tych GTR-ów ma jakby zlany cały spoiler. Jak widzicie, tutaj jest normalny, a tu jest taki cały zalany. Więc no troszkę słabo to wygląda, ale wiadomo, to jest main. Ciekawe, czy jak go otworzę, to czy będzie dało się to wydłubać. Jeśli nie, no to ciekawa opcja, bo taki error mi się trafił. No fajnie.
Ok, robimy ostateczne podsumowanie tego filmu, więc odwiedziłem jeszcze kilka dodatkowych sklepów. Łącznie byłem w 4 Biedronkach, do tego odwiedziłem Kaufland oraz Pepco i chyba jednego Rossmanna, jeśli dobrze to wszystko policzyłem. No i teraz tak, to jest małe podsumowanie. Już o tych modelach opowiadałem w samochodzie, po tym pierwszym huntingu w Dealzie. Naprawdę się jaram ogólnie już samymi tymi modelami, ponieważ tak, jeśli chodzi o Mazdę oraz GTR-a, no to wiadomo, są to inne wersje kolorystyczne niż te, które mam, także bardzo fajnie, bo no, same te modele to są modele, którymi naprawdę się interesuję, naprawdę się jaram, czyli japońska motoryzacja, Mazda RX-7, Nissan Skyline GTR R33 w białym kolorze, znaczy ogólnie Mazdę i Nissana mam również w białych kolorach z poprzednich case'ów. Natomiast jeśli chodzi o Huracana Sterrato oraz tą Hondę S800, no to takich modeli jeszcze w swojej kolekcji nie miałem, więc to są jakby nowe mainiki dla mnie. Jeszcze ich nie ogarniałem, jak one wyglądają na żywo, ponieważ nie miałem z nimi styczności. No i muszę Wam powiedzieć, że są całkiem spoko, naprawdę. Nawet ta Honda robi całkiem dobre wrażenie, jak na taki starszy samochodzik, także te mainy są całkiem fajnie wykonane. No i co? Jeśli chodzi o tego Dealza, no to troszeczkę zostałem uprzedzony tam przez innych kolekcjonerów. Oni spod nosa zabrali mi Skyline'a tego GTR-a R35 w Liberty Walku oraz Huracana tego LP620, o ile się nie mylę. No wiecie, tego drugiego, że nie Sterrato, tylko już nie pamiętam, jak tamten się nazywał. Ten, dosłownie ten, który wychodzi również w wersji STH. Także na tamte modele jeszcze będę musiał zapolować, ale i tak się mega cieszę. No i co, jeśli chodzi o Biedronki, to do Biedronek troszeczkę się spóźniłem, no bo te dostawy były już kilka dni temu. Natomiast jedna Biedronka oddała mi jeden model, na który polowałem już od dłuższego czasu i w końcu udało mi się go dorwać. A tym modelem oczywiście jest Nissan 180 SX Type X, czyli S13.
No wiadomo, nie jest to STH, ale na samego maina również mega długo polowałem. No i bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się go dorwać. W tamtej Biedronce było jeszcze kilka fajnych modeli, natomiast wszystkie z nich miałem, także już nie było sensu ich nawet kupować. Ale jedyne, o czym nie pomyślałem, to o tym, że akurat w Biedronkach jest promocja, jeśli chodzi o zabawki 2 plus 1 gratis, więc tak naprawdę mogłem sobie wziąć jeszcze tamtego na przykład prosiaka, czy tą Toyotę GR86 i miałbym tam powiedzmy zdublowane modele kiedyś na wymiankę czy coś, bo 2 plus 1 gratis, no to miałbym w zasadzie 3 modele w cenie jednego. No ale nic, tak już wyszło. Ja i tak się totalnie cieszę właśnie z tego Nissanka, no bo jeśli chodzi o ten samochód, to jest to jeden z moich dream carów, że tak powiem. Naprawdę taki totalny JDM. Mega się nim jaram, także bardzo fajnie, że w końcu udało mi się go zdobyć, no bo nie oszukujmy się, jeśli chodzi o te case'y właśnie z tym modelem, no to praktycznie całe mam, a brakowało mi właśnie tego Nissana. Także w końcu go mam, mega się cieszę. No i muszę powiedzieć, że to polowanie zaliczam do naprawdę udanych. Co prawda nie udało mi się kupić jakoś mega dużo tych modeli, ale za to te, które kupiłem, są naprawdę ciekawe, no bo sami zobaczcie, RX-7, jakaś tam Godzilla, do tego Lamborghini, no i model, którego szukałem od dłuższego czasu. Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz podziękować jednemu z moich widzów, czyli Filipowi, który dał mi cynk odnośnie właśnie nowej dostawy w Dealzie. Także dzięki niemu udało mi się dorwać te modele. Także Filip, jeszcze raz bardzo serdecznie Ci dziękuję za te informacje. Ogólnie ostatnio przeglądałem sobie statystyki mojego kanału i muszę Wam powiedzieć, że większość osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału. Także jest to troszeczkę smutne, więc musicie to nadrobić. Zachęcam Was do tego, żebyście nie przegapili nowych filmów. Także w tym filmie to by było już na tyle. Dajcie znać, który z tych modeli podoba Wam się najbardziej i dajcie znać oczywiście, co Wam Biedronka ciekawego oddała, jeśli chodzi o tą dostawę. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.